Tym razem się uda. Cześć. Rozwiążemy podpunkt C. A x plus trzy poza nawiasem do kwadratu plus y minus dwa poza nawiasem do kwadratu się równa siedemnaście. Poniżej pięć x plus trzy y się równa minus dwadzieścia sześć. Pierwsze podnosimy tam nawiasy do kwadratu, czyli x kwadrat plus sześć x plus dziewięć plus y do kwadratu minus sześć x plus cztery. Odejmę siedemnastkę stronami. W drugim wyznaczam y, czyli najpierw sobie odejmę pięć x, pięć x. Tutaj oczywiście odjąłem właśnie tą siedemnastkę. A, i tu mamy trzy y się równa minus pięć x minus dwadzieścia sześć. A, i schodzimy niżej. I co tutaj uzyskujemy? Mm. W pierwszym równaniu możemy stopniowo redukować. Tutaj napiszmy może y. Tam jest oczywiście minus sześć y, a nie x. O, tu jest błąd się wkradł. To jest sześć y. dziewięć plus cztery to jest trzynaście, trzynaście minus siedem to jest minus cztery, się równa zero. Tutaj dzielimy przez trzy po to, żeby wyznaczonego mieć y. A minus pięć trzecich x minus dwadzieścia sześć trzecich x. Jakby co to z tego pierwszego okręgu będziemy mieć do narysowania z tego pierwszego równania okrąg, a z, a z tego drugiego będziemy mieć do narysowania prostą. A w tej drugiej części polecenia, tak? No bo to jest napisane, że przedstaw jego interpretację graficzną. Ok, i teraz, no skoro mamy w drugim równaniu y wyznaczonego, to tego y podstawiamy do pierwszego. I w tym momencie moglibyśmy już przejść do jednego równania i tak to zrobimy. Czyli mamy sobie tak, x do kwadratu plus sześć x plus, no i podstawiamy a, mm, minus pięć trzecich x minus dwadzieścia sześć trzecich, a poza nawiasem do kwadratu, minus sześć y. A, nie, to jest błąd, to nie może być sześć y, bo się zastanowiłem właśnie nad tym. A, no to jest dwa razy dwa a b, tak? To jest dwa razy y razy dwa, czyli to będzie minus cztery, tak? Czyli tutaj bym się wkopał w jakiś błąd. Dobrze. Ok, już po raz któryś poprawiam to zadanie, więc ten błąd zauważyłem od razu, fajnie. Ok, czyli mamy tak, tak, czyli tutaj ma być cztery y, a mm, no nie y, tylko właśnie to wyrażenie, które jest zamiast y, czyli zamiast y jest minus pięć trzecich x minus dwadzieścia sześć trzecich. A i co? I poza nawiasem jest minus cztery. I to się równa zero. No i to jest równanie kwadratowe z jedną zmienną x i my ją obliczymy. Pamiętajmy, takie równanie może mieć zero, jedno lub dwa rozwiązania. Tutaj w związku z tym, że graficznie chodzi o okrąg i prostą, więc będzie się to przekładało na to, że albo ta prosta i okrąg nie mają punktów wspólnych, albo mają jeden, albo mają dwa. A, i albo będą dwa układy rozwiązań, albo jeden układ, albo będzie zero rozwiązań, będzie, będzie jakby ten układ równań będzie układem sprzecznym. A, no to upraszczamy. X kwadrat plus sześć x plus, tutaj dosłownie będzie pięć trzecie x plus dwadzieścia sześć trzecich poza nawiasem do kwadratu. Skąd ja to wziąłem, to zobacz filmik tutaj. A tam wyjaśniam jakby ten sposób. Dalej przemnażamy to minus czwórkę przez nawias i to będzie plus dwadzieścia trzecich, bo cztery razy pięć to jest dwadzieścia, plus a, dwadzieścia razy cztery to jest osiemdziesiąt, dwadzieścia razy sześć razy cztery to jest dwadzieścia cztery, czyli to będzie osiemdziesiąt i dwadzieścia cztery, sto cztery trzecie. Oczywiście minus razy minus da mi tutaj plus i przepisuję minus cztery, to się równa zero. No i dalej porządkuję. X kwadrat plus sześć xów. Tutaj podnoszę do kwadratu. pięć trzecich x do kwadratu to jest dwadzieścia pięć dziewiątych, trochę jednak liczenia. X kwadrat plus dwa razy pięć trzecich x razy dwadzieścia sześć trzecich. dwa razy pięć trzecich to będzie dziesięć trzecich, dziesięć trzecich razy dwadzieścia sześć trzecich to jest dwieście sześćdziesiąt dziewięć x. No i dwadzieścia sześć trzecich do kwadratu, a dwadzieścia sześć do kwadratu. Ile to jest? Kto to wie? Chyba sześćset siedemdziesiąt sześć. dwadzieścia sześć do kwadratu to jest sześćset siedemdziesiąt sześć, to był strzał w dziesiątkę. sześćset siedemdziesiąt sześć mm, dziewiątych plus, no tutaj mam tak, tu mam sobie dwadzieścia trzecich, ja tutaj zgubiłem, to jest, to jest dwadzieścia trzecich x, dobrze, że się spostrzegłem, dobra, tak. I poza tym mamy sto cztery trzecie i minus cztery. cztery to jest dwanaście trzecich, sto cztery minus dwanaście to jest a, dziewięćdziesiąt dwa trzecie, czyli to jest plus dziewięćdziesiąt dwa trzecie i to się równa zero. I teraz, żeby się pozbyć ułamków, którymi tutaj a, mm, nie będą mm, lubianymi, to przemnożę przez dziewięć, czyli mam tak, dziewięć x kwadrat plus sześć razy dziewięć to jest pięćdziesiąt cztery x plus dwadzieścia pięć x kwadrat plus dwieście sześćdziesiąt X, bo sześć razy dziewięć to jest pięćdziesiąt cztery, plus sześćset siedemdziesiąt sześć plus, a, mm, tu będzie osiemdziesiąt xów, no bo to jest, już wiem, dobra, rozumiem. A dwa, dziewięć przez trzy to jest trzy, trzy razy dwa, a to jest mm, trzy razy dwadzieścia to jest sześćdziesiąt, przepraszam, nie osiemdziesiąt. Dobrze, to będzie sześćdziesiąt, mhm, to będzie sześćdziesiąt, plus a, dziewięć przez trzy a to jest trzy, trzy razy dziewięćdziesiąt dwa to jest dwieście siedemdziesiąt sześć, to się równa. Tu tylko się zastanawiam, tu było dwadzieścia trzecich x, bo było cztery razy pięć, dwadzieścia trzecich i dziewięć przez trzy to jest trzy, trzy razy dwa to jest sześćdziesiąt, to jest poprawne. Tutaj było sześć xów, sześć razy dziewięć to jest pięćdziesiąt cztery, też poprawne, mam nadzieję, że jest ok. No to idziemy dalej, dziewięć plus dwadzieścia pięć to jest trzydzieści cztery x kwadrat. Dalej mamy pięćdziesiąt cztery, dwieście sześćdziesiąt oraz sześćdziesiąt, czyli ile to jest? pięćdziesiąt plus sześćdziesiąt to jest sto, to jest sto dziesięć, to jest sto czternaście, czyli tutaj będzie po dodaniu stu do dwustu to jest trzysta i dziesięć do sześćdziesięciu to jest siedemdziesiąt i cztery, będzie trzysta siedemdziesiąt cztery. Ok, i teraz mamy sześćset siedemdziesiąt sześć i dwieście siedemdziesiąt sześć i to wynosi osiemset, dziewięćset czterdzieści, dziewięćset pięćdziesiąt dwa, dziewięćset pięćdziesiąt dwa i to się równa zero. A, i to y, wszystkie współczynniki są parzyste, więc dzielę przez dwa, czyli siedemnaście x kwadrat plus, a, mm, wydaje mi się, że sto osiemdziesiąt siedem, sto razy dwa to jest dwieście, osiemdziesiąt razy dwa to jest sto sześćdziesiąt, czyli byłoby trzysta sześćdziesiąt i jeszcze czternaście, trzysta siedemdziesiąt cztery plus. I teraz dziewięćset pięćdziesiąt dwa na dwa. To pewno będzie czterysta pięćdziesiąt, bo czterysta pięćdziesiąt razy dwa to jest dziewięćset i później jeszcze pięćdziesiąt dwa na dwa a, mm, to będzie dwadzieścia sześć, czyli tam było czterysta pięćdziesiąt i dwadzieścia sześć to jest czterysta siedemdziesiąt sześć. czterysta siedemdziesiąt sześć. Sprawdzę jeszcze na kalkulatorze, żeby nie było. czterysta siedemdziesiąt sześć razy dwa, czterysta siedemdziesiąt sześć razy dwa i to jest dziewięćset pięćdziesiąt dwa, zgadza się, dobra. No i teraz mm, mamy tak, A się równa siedemnaście, B się równa sto osiemdziesiąt siedem, C się równa czterysta siedemdziesiąt sześć, czyli liczymy sobie deltę, czyli delta się równa sto osiemdziesiąt siedem do kwadratu minus cztery razy siedemnaście razy czterysta siedemdziesiąt sześć. A, mm, ciekawe jak mi to wyjdzie, czy, czy kalkulator załapie. sto osiemdziesiąt siedem do kwadratu minus, no i to chyba jakby mógł, to bym wrzucił w nawias, ale w ogóle nie widzę nawiasu, no nie widzę. cztery razy siedemnaście razy czterysta siedemdziesiąt sześć to się równa, nie, to nie wyszło tak jak chciałem. Dobrze, to może inaczej. Czyli cztery razy siedemnaście razy czterysta siedemdziesiąt sześć to się równa. I od tego odjąć, mm, od tego odjąć o sto osiemdziesiąt siedem kwadrat. I to powinno wyjść. I to się równa tyle, dobra? To jest oczywiście na plusie, czyli, o, dobrze. Czyli moim wynikiem jest dwa tysiące sześćset jeden. I w takim razie, i zauważmy, że to jest większe od zera, jakby co to jest ładna, ładny kwadrat, pięćdziesiąt jeden. I teraz, czyli dwa rozwiązania będą, tak? Czyli pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z dwa tysiące sześćset jeden to się równa pięćdziesiąt jeden. Czyli możemy sobie liczyć te rozwiązania nasze, czyli to będą x jeden to się równa minus sto osiemdziesiąt siedem minus pięćdziesiąt jeden przez dwa razy siedemnaście, czyli trzydzieści cztery, sto osiemdziesiąt siedem i pięćdziesiąt jeden, sto osiemdziesiąt siedem plus pięćdziesiąt jeden to jest dwieście trzydzieści osiem, podzielić przez trzydzieści cztery to jest siedem, czyli mamy tutaj minus siedem. I x drugi to się równa minus sto osiemdziesiąt siedem, tym razem plus pięćdziesiąt jeden przez trzydzieści cztery, czyli to jest od tych stu osiemdziesięciu siedmiu odejmę teraz pięćdziesiąt jeden, sto trzydzieści sześć jest to i podzielę przez trzydzieści cztery i to jest cztery. To jest cztery, to jest oczywiście minus cztery. Ok, obliczyłem współrzędne x-owe, no to teraz muszę liczyć y-owe. I nie będzie wcale tak prosto. <laughs> Może trochę się przesunę na dół, czyli zostawię sobie trochę tego ekranu. O, o tyle może sobie zostawię, tak żebym widział te x-y. Będę widział też tego y i będę miał trochę miejsca, żeby narysować układ współrzędnych. Y pierwszy się równa minus pięć trzecich razy x pierwszy, czyli razy minus siedem, minus dwadzieścia sześć trzecich i to się równa trzydzieści pięć trzecich, bo pięć razy siedem to jest trzydzieści pięć, minus dwadzieścia sześć trzecich to się równa mm, dziewięć trzecich, czyli trzy, bardzo ładna liczba. Czyli mój pierwszy punkt ma współrzędne, po co on taki gruby jest, mm, ma współrzędne minus siedem, trzy, dobra. I liczę kolejny punkt, czyli y dwa liczę, y-ową współrzędną minus pięć trzecich razy a minus cztery, minus dwadzieścia sześć trzecich i to się równa dwadzieścia trzecich minus dwadzieścia sześć trzecich i to się równa minus sześć trzecich, a to jest minus dwa, czyli mój drugi punkt ma współrzędne minus cztery, minus dwa. Ok. I teraz tu już mogę sobie rysować układ współrzędnych na prawo. Mm.
Rzućmy okiem może na równanie okręgu. Te to jest podpunkt, który? To jest podpunkt C. A więc tu mamy x plus trzy, czyli x-owa współrzędna to jest minus trzy, y minus dwa, czyli y-owa dwa, czyli minus trzy, dwa, minus trzy, dwa. Tu jest minus trójka, tu jest dwójka. No tutaj przypominam, skąd to odczytuję, tak? Równanie okręgu to jest x minus a poza nawiasem do kwadratu plus y minus b poza nawiasem do kwadratu równa się r kwadrat. Czyli tam było plus trzy, więc minus a się jest plus trzy, więc a, się, a jest równe minus trzy. Później było minus dwa, więc b się równa dwójce. A więc tutaj mam punkt o współrzędnych minus trzy, dwa i to jest środek mojego okręgu. R kwadrat wynosi siedemnaście, r kwadrat wynosi siedemnaście, więc r to jest pierwiastek z siedemnastu. Zauważmy, że to jest trochę większe niż pierwiastek z szesnastu, czyli trochę większe niż cztery. A więc o, mm, mój okrąg plus minus trzy, cztery, pięć, sześć będzie sięgał mm, minus cztery, minus pięć, minus sześć, minus siedem. Będzie sięgał a, raz, dwa, trzy, cztery te, takich punktów, tak? I tutaj a, raz, dwa, trzy i, i tutaj. On będzie sięgał mniej więcej, mniej więcej takich krańców. Tutaj wyraźnie pokażmy, że gdzie są te nasze punkty o współrzędnych minus siedem, trzy, minus siedem, trzy. To jest, to jest tutaj taki punkt oraz a, minus cztery, minus, minus cztery, minus dwa. To, to jest taki. I to są na, dwa punkty, przez które mój o, mm, okrąg przechodzi. Poza tym ja mogę powiedzieć, że, że tu jest też punkt, przez który będzie przechodził. Tu jest też punkt, przez który przechodzi. W ogóle tu jest taki punkt i tu jest taki punkt też. I w ogóle mm, tu jest taki punkt i tu jest też taki punkt. To są wszystko jakby obrazy wynikające z tych punktów obliczonych minus siedem, trzy, minus cztery, minus dwa. Ok, mamy tych punktów już, już dosyć, więc a plus, minus możemy rysować okrąg. No ten rysunek no, idealny nie będzie. Mm, idealny on nie będzie. Ok, on mniej więcej by w ten sposób wyglądał. No jak na taki odręczny, no to on całkiem ca, nie, nieźle, nieźle wyszedł mi. Nieźle mi wyszedł. To chyba tutaj w mazaniu sobie założyłem jakby tak, częściowe, dobrze. Ok. No i narysujmy prostą. Ja tutaj już żadnych nie potrzebuję wykonać obliczeń, po prostu te dwa punkty wspólne to są punkty, które należą równocześnie do prostej. A więc wystarczy, że jakoś tak fajnie przyłożymy tutaj sobie. O, mm, może mi gdzieś się uda tutaj. O, prawie, prawie mi się udało. Prawie mi się udało. Mm.
Jeszcze jedno podejście, ale ok, tu, tu jeszcze gorsze było. To jeszcze jedno. Mm. Ciągle nie to. Jeszcze jedno. Mhm. Chyba ostatnie, bo ile razy można próbować. Ok. No i to, to jest ta moja prosta y się równa a, mm, minus pięć trzecich x minus dwadzieścia sześć trzecich. Niebieska linia to jest oczywiście okrąg o, o równaniu zadanym tam w poleceniu. No i to byłoby w, mm, jakby wszystko. Czyli algebraicznie rozwiązany układ i prezentacja też graficzna. Dziękuję.